W tym filmie opowiem o tym, jak zainstalować certyfikat SSL, o tym, czy jest on potrzebny, czy używać darmowego, czy płatnego, czyli szybki, krótki film, ale bardzo konkretny. Jeżeli nie jesteś subskrybentem, a masz ochotę, spodoba Ci się ten film, kliknij subskrybuj. Dzięki, zaczynamy. Zacznijmy od jednej rzeczy, z którą do mnie trafiają często klienci. Często przynajmniej raz na kilka miesięcy ktoś taki się zdarza, z informacją, że na stronie wszystko działało w porządku i nagle pojawiła się taka informacja, połączenie nie jest prywatne, połączenie nie jest bezpieczne, tam te komunikaty takie źle wyglądające. Jest to taka informacja, gdzie ten znacznik HTTPS u góry jest przekreślony. HTTPS to oczywiście chodzi o znowu nasz certyfikat SSL. I teraz, jeżeli traficie na kogoś, kto troszeczkę chce naciągnąć, bo wiecie, jak to jest z osobami, które zajmują się stronami internetowymi, to jest tak jak z mechanikami. Jak ktoś się nie zna, to <laughs> łatwo go naciągnąć i niestety, ale takie osoby się też trafiają, które naciągają. Natomiast możecie to naprawić w bardzo prosty sposób samodzielny. Taka sytuacja się zdarza, kiedy macie certyfikat SSL i wszystko jest skonfigurowane na stronie w porządku, natomiast on stracił ważność i trzeba po prostu wykupić, najczęściej to dotyczy płatnych certyfikatów, trzeba wykupić nowy certyfikat, tak jak ja Wam tutaj pokazuję na przykładzie. W pierwszej sytuacji certyfikat był niezainstalowany, natomiast strona była cała przygotowana pod ten certyfikat, a w drugiej sytuacji po prostu zainstalowałem ten certyfikat i strona, jak widzicie, działa od nowa, czyli naprawa zajmuje około 2 minut, w porywach do 3. Warto to zrobić samodzielnie, jeżeli taka informacja o braku połączenia, że połączenie nie jest prywatne, wyskakuje u Was. To tyle, jeżeli chodzi o tym takim wstępik, natomiast już teraz do samego certyfikatu SSL. Co to jest? No właśnie, ten certyfikat SSL to taka słynna ta zielona kłódka, która się pojawia przy adresie. W tym momencie ta kłódka już została zamieniona na inne symbole, najczęściej w przeglądarkach. Jest to... Co nam daje taki certyfikat SSL? No właśnie, powoduje, że nasze dane, a właściwie dane klientów, którzy wprowadzają jakiekolwiek dane na naszej stronie, one są w pewien sposób szyfrowane, nie zostają przesyłane bezpośrednio. I teraz o jakich danych mówimy? Zwykle chodzi o jakieś dane z formularza kontaktowego, albo jeżeli mamy sklep internetowy, to formularz dotyczący płatności. No i kwestia, czy my potrzebujemy ten certyfikat SSL? No i dla mnie jest jeden powód, dlaczego go potrzebujecie.
To jest wstyd nie mieć certyfikatu SSL w 2025 roku. Jeżeli być może to jest spowodowane tym, czym się zajmuję, moim zawodem, natomiast jeżeli wchodzę na stronę, gdzie ten certyfikat SSL nie jest zainstalowany, naprawdę wychodzę z niej, bo to świadczy o tym, że to jest amatorszczyzna, ok? Czyli jeżeli ktoś ma amatorszczyznę na stronie internetowej, to nie wierzę, że on może świadczyć też dobre usługi. Po prostu tyle i aż tyle. Tym bardziej, że ten certyfikat SSL możesz mieć darmowy. No i właśnie, darmowy certyfikat SSL, tak zwany Let's Encrypt, można mieć na większości serwerów, nie na każdym, o tym za chwilę. No ale kwestia, czy potrzebujesz darmowy, czy potrzebujesz płatny. Różnica jest głównie taka, że jest bardziej zaawansowane szyfrowanie w wersjach płatnych. Mało tego, możesz jeszcze otrzymać zwrot, odszkodowanie, gdyby jakieś dane wypłynęły i ktoś by ci posądził, to możesz otrzymać odszkodowanie, ale musisz wtedy udowodnić, że to jest wina certyfikatu, a nie jakichś innych zabezpieczeń. W praktyce podobno, chociaż ja nie wiem tego do końca, bo ja nie miałem takiej sytuacji, podobno jest to trudne do udowodnienia. Natomiast nie demonizujmy tak wszystkiego. Zdecydowana większość osób ma certyfikat darmowy. Ja na swojej stronie mam certyfikat darmowy. Jeżeli bym prowadził sklep internetowy, to tu zastanowiłbym się nad certyfikatem płatnym, bo tam jest za dużo danych i raczej na sklepach internetowych polecam instalować certyfikaty płatne, żeby mieć wyższy poziom zabezpieczenia, wyższy poziom weryfikacji. Zatem w skrócie, dla większości osób Let's Encrypt, czyli darmowy, jest wystarczający. No i teraz do sedna, jak zainstalować. Każdy serwer, ja będę mówił tylko o Let's Encrypt, bo to jest najpopularniejszy. Każdy serwer ma swoje pewne ustawienia, jeżeli chodzi o zainstalowanie tego certyfikatu SSL, dlatego ja nie będę omawiał każdego serwera, bo to by po pierwsze zajęło kupę czasu, po drugie byłoby nudne, a po trzecie lepiej to zrobią specjaliści, którzy są z danej firmy. To znaczy, że ja pod spodem dam linki do bezpośrednich jakichś tutoriali, bądź wpisów na blogu, bądź samych filmów z konkretnych firm, najpopularniejszych firm hostingowych w Polsce, gdzie będziecie mogli znaleźć już ich instrukcje krok po kroku, jak na ich konkretnym serwerze to zainstalować. Natomiast musicie uważać, bo są w Polsce takie firmy hostingowe, które nie umożliwiają instalacji certyfikatu SSL w formie darmowej. Mało tego, jest taka firma jedna, która bardzo znana, która robi taki ciekawy patent, że tak naprawdę w ofercie ma, że można zainstalować ten certyfikat SSL, tylko nigdzie nie piszą, że nie można tego darmowego certyfikatu zainstalować samodzielnie. I trzeba to zlecić im jako godzinę tam pracy technika. No i w ciągu tej godziny pracy technika, nie wiem ile on tam kosztuje, 100-150 zł, on instaluje ten darmowy <laughs> certyfikat, więc właściwie to jest to samo, jakbyście zapłacili za ten certyfikat.
To tyle, dlatego uważajcie. Warto wykupywać ten darmowy. Dla mnie podstawą jest, jeżeli ktoś zakłada stronę internetową, to musi mieć serwer, domenę i certyfikat SSL. Te trzy rzeczy. Ten certyfikat SSL najlepiej, żeby właśnie mówię, był darmowy i gwarantowany przez firmę hostingową. W opisie filmu znajdziecie linki do firm hostingowych i ich tutoriali. I to są tak naprawdę instalacja certyfikatu SSL opiera się na dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz to jest właśnie skonfigurowanie go po stronie serwera, a druga rzecz to jest skonfigurowanie go po stronie już samej strony. I teraz mamy dwie możliwości. Pierwszą, najprostszą metodą na zainstalowanie tego certyfikatu SSL po stronie Twojej strony internetowej opartej na WordPressie to instalacja wtyczki Really Simple SSL, ona chyba teraz zmieniła nazwę na Really Simple Security i właściwie klikasz dalej, dalej, dalej. Ta wtyczka połącza się z Twoim certyfikatem SSL, wykrywa go i go instaluje. Koniec filozofii. Druga, troszeczkę bardziej skomplikowana, ale też bez przesady, to jest przy użyciu htaccess, czyli musicie się dostać do swojego serwera FTP. Możecie to zrobić na przykład za pomocą FileZilla, czyli FileZilla to jest taki program, który się pobiera na komputer, instaluje się, wpisujecie dane do logowania do serwera FTP. Te dane macie z poziomu od swojego dostawcy hostingowego otrzymaliście. Możecie też do tego FTP zalogować się w niektórych przypadkach z poziomu samego panelu klienta serwera. On daje dostęp do FTP po prostu z taki online, z poziomu online. No i jeżeli już tam się zalogujecie, musicie pobrać tylko plik htaccess, zapisać trzy linijki kodu, które macie pod filmem i wgrać z powrotem ten plik na serwer. Koniec filozofii. Czyli pamiętajcie, że tak naprawdę certyfikat SSL, żeby zadziałał, potrzebujecie dwie rzeczy. Pierwsza to jest konfiguracja na serwerze, a druga to jest konfiguracja na stronie. I tyle. Koniec filozofii. Zainstaluj sobie ten certyfikat SSL, bądź profesjonalny, profesjonalna. Niech to wszystko dobrze wygląda. Powodzenia, wszystkiego dobrego.